Od 9 lat Nadleśnictwo Grodzisk organizuje w ośrodku szkolno-wypoczynkowym Pałac Porażyn piknik historyczny. Od 9 lat pogoda w tym przepięknym miejscu, wprost stworzonym do takich widowisk, dawnym pałacu generała Kazimierza Sosnkowskiego, jest wspaniała. Tradycyjnie w ostatnią niedzielę września, a w tym roku było to 30, nadleśniczy Nadleśnictwa Grodzisk, pan Dariusz Szulc, otworzył 9. piknik historyczny pod tytułem 100 lat niepodległej. Zespół sygnalistów myśliwskich Palladium sprawnie odegrał hejnał otwarcia i karuzela ruszyła. Nadleśnictwo Grodzisk zawsze starało się, aby dobra historyczna zabawa była połączona z aspektami kulturalnymi, kulinarnymi i edukacyjnymi. Dlatego obok grupy rekonstrukcji historycznej Grec na polanie gościł chór od Timo z Grodziska Wielkopolskiego, który oprócz występów zmobilizował publiczność do wspólnego śpiewania naszych patriotycznych pieśni. Harcerze drużyn grodziskich rozprowadzali wśród młodszych uczestników pikniku kartonowe repliki broni i wyposażenia powstańców wielkopolskich, które sami zaprojektowali i wykonali. Można było skosztować grochówki i bigosu wprost z kotła kuchni polowej Grodziskiego Zakładu Poprawczego. Kto miał ochotę na coś z dziczyzny, mógł się zaopatrzyć w punkcie restauracji u myśliwych z Poznania. Główną atrakcją pikniku była rekonstrukcja bitwy, którą powstańcy wielkopolscy stoczyli na terenie powiatu grodziskiego. Nikt tym razem nie tworzył historii alternatywnej i tradycyjnie powstańcy zwyciężyli. Nasyceni wrażeniami i dobrym jedzeniem zmierzamy do końca pikniku. Jeszcze tylko wręczenie nagród zwycięzcom konkursu rodzinnego przez nadleśniczego. Aspekt edukacyjny imprezy realizowany był przez pracowników nadleśnictwa prowadzących różnorodne konkursy z udziałem dzieci i dorosłych.
Przy wtórze rogów myśliwskich nadleśniczy Nadleśnictwa Grodzisk w gasnących promieniach zachodzącego za lasem jesiennego słońca zakończył 9. piknik historyczny Nadleśnictwa Grodzisk. Zapraszając wszystkich za rok w to samo miejsce, a co się wtedy wydarzy? To niespodzianka.